Chciałem Państwu pokazać taką sobie blokadę, taki mój mały patencik antywłamaniowy, można powiedzieć. To są drzwi przesuwne w busie, dokładnie Renault Master. Można to zamknąć sobie ręcznie, jeżeli jesteśmy w środku. W ten sposób. Wiadomo, kable jeszcze wiszą, bo to wszystko jest w fazie jeszcze tutaj testów i ogólnie podłączania. A wszystko jest też sterowane pilotem. I teraz otwieram drzwi. Wszystko jest sposobem takim, można powiedzieć, garażowym, co w garażu można znaleźć. No wiadomo, siłownik nie każdy posiada, ale to nie jest duży koszt. W każdej chwili można sobie kupić iść na Allegro. Chyba jak kiedyś dałem za całą centralkę z czterema siłownikami 65 zł. Teraz mamy zamknięte tylko na tym patencie. Zamek główny jest otwarty. Drzwi nie idzie otworzyć. Jak nie idzie ich ze środka otworzyć, to na pewno ich nie otworzymy z zewnątrz. A jak otworzymy, to chociaż na pewno będzie trudniej to zrobić jakiemuś tam małemu złodziejaszkowi. I tak będę miał zrobione praktycznie na każdych drzwiach. Jakiś bolec będzie po prostu na siłowniku zrobiony. Kolejne siłowniki już są tutaj podłączone, ten do założenia, do zrobienia. Oczywiście pokażę to w innych filmach. Na razie to był sposób, bo to były najgorsze moje drzwi. Bo nie chciałem siłownika w środku dawać, bo już dodatkowe kable by musiały być ciągnięte, jakieś styki. A moim zdaniem, no po prostu szukałem takiego wyjścia, żeby można było zamknąć i w środku sobie i z pilota. Jak się komuś spodobało, poproszę łapkę w górę. Pozdrawiam.